Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu witam copywritera, przedsiębiorcę Kacpra Kobyłkę. Dzień dobry, witam.
Witam cię serdecznie, Tomku, witam wszystkich słuchaczy.
Jesteś najmłodszym gościem studia. osiemnaście lat na karku i już w biznesie.
Jak to mówią, trzeba się czymś wyróżnić, najlepiej pozytywnie.
Dzisiaj, no właśnie, dzisiaj o copywritingu będziemy rozmawiali. Czym jest w ogóle copywriting i jakie ma znaczenie w naszym życiu?
Okej, temat ogólnie trochę rzeka, natomiast najprościej mówiąc copywriting dla mnie to jest gra mentalna z drugą osobą, jakby z naszym odbiorcą. Tutaj chodzi bardzo o to, że często w życiu codziennym mamy dyskusję z drugą, z drugą osobą, porozumiewamy się za pomocą argumentów, słów, możemy reagować na emocje. Natomiast w copywritingu nie mamy tej możliwości, ponieważ nie widzimy tego odbiorcy. To bardzo często jest to, że my piszemy teksty, one muszą kogoś przekonać do danej akcji, pożądanej konwersji, czy osoba wejdzie na stronę internetową, zrobi zakup. Więc dla mnie najprościej mówiąc, to jest taka zabawa słowem, prosta zabawa słowem, to jest bardzo ważne, i gra mentalna z naszym odbiorcą.
Ale ta gra mentalna musi też przynieść jakieś konkretne efekty. W związku z tym, jak po drugiej stronie nie masz tego rozmówcy, nie wiesz, kto nim jest, nie wiesz, jak wygląda, jak reaguje, jakie emocje ma, jakie ma filtry w głowie i przez co przeszła taka osoba w życiu, no to jak napisać taki tekst, który zadziała?
A to jest też bardzo dobre pytanie, ponieważ bardzo często przedsiębiorcy, którzy chcą, żeby napisać im jakiś tekst sprzedażowy na przykład, oni właśnie nie mają tego, co powiedziałeś, nie mają zdefiniowanej grupy docelowej. Ponieważ ja nie jestem cudotwórcą, że wyczaruję osobę, wyczaruję tekst, przyniosę go i osoba będzie miała sprzedaż, tylko ja jestem takim pomocnikiem. Jak tutaj mamy te puzzle na przykład na ekranie, załóżmy, że u, u dołu, dole są klienci, u góry jest przedsiębiorca. Ja jestem takim pomostem, który te puzzle łączy, żeby klienci zaufali przedsiębiorcy i skorzystali z jego produktu bądź usługi. Więc apeluję do przedsiębiorców wszystkich, bo to dalej jest niestety w Polsce rzadko spotykane, żeby zdefiniować swoją grupę docelową, bo bardzo często spotykam się z takim założeniem, że kto jest twoją grupą docelową? No bo wszyscy, którzy mają pieniądze i mogą kupić mój produkt.
Mhm.
Trochę zbyt ogólne stwierdzenie.
No tak, dobrze to zawęzić, bo wtedy też łatwiej jest przygotowywać te teksty, bo możemy mieć kilka grup docelowych. Na przykład, no nie wiem, moimi klientkami mogą być przedsiębiorcze kobiety prowadzące salony beauty, ale mogą być też prawnicy. I rozumiem, że wtedy do każdej z tych grup docelowych możesz przygotować teksty, które będą działały, sprzedawały i przynosiły klientów takiej firmie, która skorzysta z twoich usług.
Oczywiście, że tak. Tutaj bardzo ważne jest to, że grupa docelowa ma często różny język komunikacji. Prostszy język, luźniejszy język będzie na przykład w branży fitness niż w branży prawników, gdzie ten temat jest dużo poważniejszy dla naszego odbiorcy. Więc tutaj wszystko chodzi o to, żeby definiować grupę odbiorców, poznać ich cele, motywację, strach, obiekcje, które mają, ponieważ trzeba o tym pamiętać, że my nie piszemy tekstów do robotów czy do kogoś, kto nie istnieje. My idziemy tekst do normalnego człowieka, który ma swoje życie, ma swoje problemy i my jako przedsiębiorcy chcemy mu ulżyć w tym poprzez swoje produkty, usługi, a ja chcę ulżyć przedsiębiorcom poprzez napisanie tego dobrego tekstu.
No właśnie, a taki dobry tekst może pomóc zarobić pieniądze firmie?
Oczywiście, że tak, to jakby bardzo ważne aspekty w biznesie online to jest często oprawa graficzna, często język komunikacji, zdefiniowanie grupy docelowej, ale musimy zapamiętać, że copywriting, czyli te słowa, których my używamy, to jest taka wizytówka, ponieważ możemy mieć najlepszy produkt, najlepszą usługę, ale jeżeli tego dobrze nie zakomunikujemy, to stracimy bardzo dużo pieniędzy, bo dużo osób przejdzie po prostu o nas, obok nas obojętnie, ponieważ musimy pamiętać, że dużo osób, jeżeli chodzi o klientów, nie są świadomi często swoich potrzeb, a ewentualnie musimy troszeczkę je na powierzchnię dać, na przykład poprzez właśnie nagłówek, dobry tekst. I dopiero tak za rączkę musimy tego klienta poprowadzić przez cały tekst, żeby on zrozumiał, że okej, to jest to, czego szukam, chcę to zamówić.
Długi tekst, krótki tekst?
Specyfika branży, specyfika produktu. Mogą być teksty, które mają dosłownie kilkadziesiąt, kilkaset słów maksymalnie, a mogą być teksty sprzedażowe, które mają kilkanaście stron w Wordzie na przykład wychodzi przy pierwszym pisaniu. To jest zależne przede wszystkim też od ceny produktu, bo mniej argumentów, mniej przykładów na przykład musimy użyć, gdy produkt kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, na przykład książka, a jak w ogóle inaczej trzeba napisać tekst, kiedy na przykład mamy kurs, który kosztuje dwa tysiące, no bo też dla odbiorcy prościej jest mu wydać sześćdziesiąt dziewięć złotych niż dwa tysiące.
No to teraz trochę o pisaniu w szkole. Jesteś młodym człowiekiem, teraz masz maturę w tym roku, tak?
Dokładnie tak.
osiemnaście lat. Jak ma się to pisanie tekstów w szkole, których się uczymy, do późniejszego takiego życiowego copywritingu?
Niestety powiem szczerze, że trochę nijak. Jakby ja uważam, że szkoła jedynego, co mnie nauczyła,
Nie mów za dużo, żebyś maturę z polskiego zdał dobrze.
żeby mnie pani przepuściła.
Aha.
Znaczy, ja w ogóle zacząłem copywritingiem, bo jakby lubiłem pisać, jak byłem mały właśnie w szkole, natomiast bardzo szybko życie zweryfikowało, że to, to pisanie w szkole, na przykład rozprawki, nie równa się w ogóle pisanie sprzedażowe tak naprawdę. Ja uważam, że szkoła nauczyła mnie t- pisać, czytać i czytać z zrozumieniem. I to są wszystkie umiejętności, które były im potrzebne w copywritingu, żeby się tego nauczyć. Natomiast jeżeli ktoś pisze bardzo dobre rozprawki, to wcale nie oznacza, że będzie bardzo dobry copywriterem.
No bo tutaj trzeba rzeczywiście wiele aspektów wziąć pod uwagę. Tak jak powiedziałeś, grupa docelowa jest jednym z takich aspektów, ale też na przykład specyfika produktu. No i też tak zwane magnetyczne leady, czyli magnetyczny lead polega na tym, że kogoś to przyciągnie i on zostawi nam kontakt, żebyśmy mogli mu na przykład sprzedać naszą usługę lub produkt.
Dokładnie, na przykład zapis na webinar, często to jest reklama na Facebooku, ale mówię, to, to w szkole jakby w ogóle nie ma odzwierciedlenia, bo my w szkole często zastanawiamy się, jak coś ładnie opisać. Lejemy tą wodę niepotrzebnie, tak szukamy takich wyszukanych słów strasznie, takich czasami nawet za trudnych dla naszego odbiorcy, bo właśnie tak jest ta, przez nauczycielki ładnie mówione, że to takie słowo takie wysublimowane, takie Bardzo masz elokwentny, bym nawet mm-hmm.
Mhm.
powiedział, a często w copywritingu proste słowa to najlepsze słowa.
To jak w radiu, pamiętam jak w programie trzecim Polskiego Radia zacząłem pracę dawno, dawno temu i oddałem pierwszy materiał, to wydawczyni do mnie mówi, czemu tak komplikujesz? Napisz to prosto, zobacz, tu, tutaj lead, który ma przyciągnąć i później już po prostu jedziemy prosto. Po co tak komplikować?
Dokładnie, ja tutaj pamiętam, jak pisałem pierwsze teksty sprzedażowe i później sobie analizowałem, to tak naprawdę pięćdziesiąt procent tekstu na spokojnie można skrócić, można wyrzucić, można uprościć przede wszystkim. Dlatego też zawsze będę mówił każdemu, że tekst sprzedażowy to jest proces. Ja zawsze mam dwie, trzy próby, jak go piszę. Chodzi o to, że najpierw piszę surowy tekst, surowy materiał, wszystko, co mi do głowy przyjdzie, wszystko, co mogę użyć i dopiero później z takiej tej gliny lepię finalny tekst. Bo zawsze mogę właśnie usiąść, coś przemyśleć, coś właśnie odjąć, coś dodać, coś napisać prościej, lepiej, żeby dla odbiorcy to było po prostu proste. Ja nie chcę mu tym tekstem utrudniać, że ma się zastanawiać, czemu to ma kupić, tylko chcę mu uprościć jego życie, żeby to po prostu wiedział, dlaczego warto skorzystać z oferty.
A jak to w ogóle wszystko się u ciebie zaczęło? Skąd ten copywriting?
Tak naprawdę zawsze lubiłem pisać, a zaczęło się takim totalnym przypadkiem. Ja tak uważam, ponieważ zaczęła się pandemia, siedzimy w domu, dużo czasu i moja siostra Justyna, którą serdecznie pozdrawiam, dzwoni do mnie pewnego razu i po prostu mówi, że Kacper, zawsze pisałeś fajne rozprawki w szkole, zawsze to fajnie szło. Weź zobacz, co to jest, bo i tak teraz masz dużo czasu. Mówię, spoko, nie? Czemu by tego nie spróbować? Zacząłem szukać w internecie jakichś artykułów na ten temat, trochę YouTube'a pooglądałem, co to w ogóle jest. Zarejestrowałem się na takiej pierwszej stronce, gdzie można było mieć zlecenia za głodową stawkę, ale jednak na początku to było coś fajnego, można było się sprawdzić.
Oczywiście.
I dopiero jak mi się to spodobało po kilku tygodniach, nawet po trzech miesiącach, to stwierdziłem, że chcę się w tym dalej rozwijać. No i tak mi już półtorej roku leci.
I podoba ci się ta przygoda?
Tak, mogę powiedzieć z czystym sumieniem i z dumą, że robię to, co lubię.
No i tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję. Kacper Kobyłka, przedsiębiorca i copywriter, był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia. Do zobaczenia.